Cześć, witajcie. Zaczyna się wrzesień, zaczyna się szkoła, studenci jeszcze mają wakacje, a tymczasem premiery gier nie przestają pojawiać się często i gęsto. Zaczęło się już w sierpniu, a wrzesień będzie kontynuował ten trend, dlatego zapraszamy do zestawienia tych kilkunastu, które polecamy jako najciekawsze. Wrzesień zaczyna się z przytupem od dawna oczekiwanej premiery. O konsolowej wersji Diablo trzy spekulowało się od lat i w końcu stała się faktem. Co prawda mieszane opinie na temat wersji pecetowej nieco osłabiły zapał niektórych, ale co tam, warto zagrać choćby dla możliwości współpracy z kolegą przy jednej konsoli. Diablo trzy pojawi się na Xboxa trzysta sześćdziesiąt oraz PlayStation trzy. Seria Total War zawsze znana była z wielkich bitew i tych na pewno w Total War Rome dwa nie zabraknie. Ale jednocześnie trzeba będzie zająć się też zarządzaniem swoją armią oraz prowadzeniem Imperium Rzymskiego przez historyczne meandry, podejmując właściwe decyzje. Coś dla tych wszystkich, którzy lubią działania wojenne na wielką skalę i czasem stają sobie przed lustrem w czapce Napoleona. Tylko na pecetach. Po niezbyt udanym Resistance konsola PlayStation Vita nie doczekała się jeszcze naprawdę dobrej strzelaniny. Wszelkie przesłanki wskazują, że Killzone Najemnik to zmieni. Fabularnie gra łączy się ze starą trylogią, ale tym razem bohater nie jest przywiązany do żadnej ze stron konfliktu. Jako najemnik pracuje po prostu dla tych, którzy więcej mu zapłacą. Oprócz kampanii w grze dostępne będą także trzy tryby dla wielu graczy. Czyli będzie to po prostu Killzone, tylko że na mniejszą konsolę, czyli na PlayStation Vita. Były już kacze opowieści, czas na myszkę Miki. Castle of Illusion H D to coś więcej niż nowa wersja platformówki sprzed dwudziestu trzech lat. To praktycznie nowa gra, tylko oparta na tym samym pomyśle. Dzielny Miki musi przedrzeć się przez zamek iluzji, by uratować swą partnerkę Mini. Wszystko to w pięknej trójwymiarowej grafice, na pecety, Xboxa trzysta sześćdziesiąt i PlayStation trzy. Lubicie się bać? Mam nadzieję, że tak, bo twórcy Amnesia: A Machine for Pigs mają tylko jeden cel – przestraszyć was jak najbardziej. Pierwsza część wsławiła się tym, że przeciętny czas grania w nią wynosił piętnaście minut, a niektórzy nawet nie wyszli poza menu. Poprzeczka jest więc postawiona wysoko i zobaczymy, czym tym razem zaskoczy nas maszyna dla świni. Nawet nazwa brzmi niepokojąco. Tylko na P C.
Kluczem do dobrej platformówki jest nie tylko charakterystyczny bohater, ale przede wszystkim przyciągające oko plansze. Wydaje się, że Puppeteer ma na to sposób, bowiem akcję gry osadzono w teatrze lalkowym. Marionetką jest sam główny bohater, z czym wiąże się jedna z głównych trudności w tej grze. Został on bowiem pozbawiony głowy. Jak to się skończy, przekonacie się grając na PlayStation trzy. Mówi się, że są wojenne strzelaniny i jest seria Arma. Od lat znana z wysokich wymagań, jakie narzuca graczom. Tu nawet strzelania trzeba się poduczyć od nowa. A na pewno trzeba przyzwyczaić się do działania w grupie i spełniania określonej roli. Zdecydowanie nie dla samotnych Rambo, ale satysfakcja z dobrze wykonanej misji jest ogromna. Gra wychodzi tylko na pecety. To będzie dobry miesiąc dla fanów Disneya, bowiem oprócz Castle of Illusion trafi w ich ręce nowa wersja R P G Kingdom Hearts. To dość niezwykła seria, bowiem bohaterowie disneyowskich kreskówek spotykają się w niej z postaciami ze świata Final Fantasy. I o dziwo wszystko do siebie pasuje. W pudełku znajdziecie część pierwszą oraz jej kontynuację Kingdom Hearts Re Chain of Memories. Tylko na PlayStation trzy. Serii Grand Theft Auto nie trzeba chyba przedstawiać. Zaczęło się od prostej gry o złodzieju samochodów, by z czasem przerodzić się w pełną symulację gangsterskiego życia. W części piątej do dyspozycji gracza będzie aż trzech zupełnie różnych bohaterów, między którymi da się przełączać w każdej chwili. Zobaczymy, jak to wpłynie na rozgrywkę, bo wspólne planowanie napadów to pewnie tylko wierzchołek góry lodowej. Gra pojawi się na Xboxa trzysta sześćdziesiąt oraz PlayStation trzy. Pro Evolution Soccer dwa tysiące czternaście zapowiada się na rewolucję w serii. Po raz pierwszy bowiem zmagania piłkarzy zostaną napędzone nowym silnikiem, pożyczonym od Hideo Kojimy Fox Engine. Gra pojawi się tylko na platformach obecnej generacji i ma być jasnym sygnałem dla konkurencji, czyli dla gry FIFA, że Konami chce odzyskać koronę dla najlepszej gry piłkarskiej. W Pro Evolution Soccer czternaście zagracie na P C-tach, Xboxach trzysta sześćdziesiąt oraz PlayStation trzy. Miłośnicy strzelanin, gdzie liczy się szybka akcja mierzona w liczbie pocisków na sekundę, będą w tym miesiącu zachwyceni, bowiem wychodzi kilka takich gier. Jedną z nich jest Alien Rage, produkcja polskiego studia City Interactive, gdzie czeka Was wymagający poziom trudności, multum przeciwników i naprawdę wielcy bossowie, w których trzeba wpakować tony amunicji. Gra pojawi się na pecety.
FIFA czternaście na platformach obecnej generacji nie przyniesie raczej rewolucji, a tylko doszlifowaną rozgrywkę, która i tak sprawia, że seria wciąż bije rekordy popularności. Dopiero później na Xbox One i PlayStation cztery E A Sports pokaże swój plan na utrzymanie panowania na wirtualnych boiskach. Głównym atutem serii są oczywiście licencje na oryginalne nazwiska i składy zawodników oraz fakt, że wychodzi na całą masę platform. Nie tylko P C-ty, Xboxy trzysta sześćdziesiąt i PlayStation trzy, ale także na Wii U, P S P, PlayStation Vita, a nawet PlayStation dwa. A oto kolejny powrót z przeszłości. Shadow Warrior ukazał się dawno temu nieco w cieniu Duke Nukem trzy D, ale i tak przez swój azjatycki klimat zyskał sporą grupę fanów. Nową wersję robią Polacy ze studia The Flying Wild Hog, ludzie odpowiedzialni za świetny oldschoolowy Hard Reset, więc miłośnicy cięcia kataną i strzelanek w starym stylu na pewno się tu odnajdą. Gra wychodzi tylko na pecety. To oczywiście nie wszystkie wrześniowe premiery, dokładną listę znajdziecie co niedzielę na Polygamii, a na następne zestawienie zapraszam już na początku października. Paweł Kamiński, polygamia kropka p l.